Hej, yo, siemanko! Z tej strony KameHan i dzisiaj B F trzy, który zapowiadałem wczoraj przy okazji War Thundera. Yy, Jak widzicie, Metro właśnie się załadowało, początek rundy. O, myślę, myślę, że może być za chwilę tutaj bardzo ciekawie, tylko team sobie jakiś dobiorę. Cholera, nie widać jeszcze, wszyscy się nie załadowali. Nie widać jeszcze perków. Tu jakieś eksplozywy, explosive, explosive, tu jedynie taki w miarę poukładany pierwszy team, alfa. Jestem w echo, no i gość, jak widzicie, nie zmieni tego. Ja wezmę ammo, na pewno dużo się przyda tej amunicji. M szesnaście, M szesnaście dzisiaj. Jak widzicie, Metro już się załadowało, także powracamy do rozgrywki. Powracamy do grania, powracamy do nagrywania. Przez, przez problemy z YouTube nie mogłem ostatnio nic nagrywać. Na szczęście problem został, no nie w miarę szybko, bo trochę to minęło, ale został rozwiązany. Ja jestem pazerny na punkty, to zostanę na tym C. Problem na szczęście został rozwiązany i mogę spokojnie działać. Chodzi mi tutaj głównie o menadżer filmów. Nie mogłem nic edytować, nic, nic tam nie mogłem zrobić, jakiś interna, interial server error mi, error mi wyskakiwało, kurde, zlamiłem granat wyrzucając. Widziałem gnoja, ale już granat zacząłem wyrzucać. Jakiś błąd serwera YouTube'owego. No i tak się stało, że nic, nic nie wrzucałem. Ale już na szczęście jestem z powrotem. Ciekawe, gdzie mi tutaj teraz przeciwnik kurwi. Już, już straciliśmy. Wow, ale fart.
Here's your med kit.
Już straciliśmy, straciliśmy, kurka wodna.
Spotted a hostile soldier in your area. Over.
B. Straciliśmy A, to znaczy nawet go nie przejęliśmy.
Got your med kit, man.
Wow, god damn it. Mhm. No i tak nas pocisnął. Może inny skład, cholera. Tutaj, no, dobra, niech będzie. Gdzie ja tu jestem? Aha.
Just spotted a hostile soldier. Over. There's your first aid kit. Pick it up.
Fuck, ale napierdziela. Ja jeszcze granat. No rzuciłem go przez to okno. Nie wiem, dlaczego tak się chamsko odbił.
Let me help you.
Out, I've spotted a hostile sniper in your A O. Over. Be advised, I've spotted a hostile soldier in your area. Over. I've uh, spotted a hostile soldier.
Mhm, ale zamieszanie.
Over.
No Metro zawsze rozpierdol.
Got your first aid over here.
Haha, podniósł go. O kurka wodna, ale na farcie tu jedziemy. No i już z prawej strony. Czyżby mój team nie był w stanie spuszować tego? Chyba tak. Kurde no. Co tu się dzieje? Co nam biorą? Wow, za pociągiem, w pociągu jeszcze, kurczę no. Felek, co tu poradzić? O, podnieśli mnie, proszę, kurwa, niespodzianka. Surprise. Pierdzielę, granat tam posłałem, posłałem granat. Ale znowu padłem. Mają rozmach, skurwisyny. O, coś, coś tam się dzieje na minimapie, widać. Mm, tutaj przebiegają już na A. Oby im to się udało. Fuck! Ciężki temat. Ciężka misja. Poczekam na to A, albo na B, na B, albo na A. Nie wiem już sam. A może, o, tak się dostaniemy, tak, tak właśnie się dostaliśmy na A.
First aid's at your feet. Pick it up!
Słychać przeciwnika. Biega tu w budynku. Jeszcze jeden. Haha! Tak was robię, lamusy. Bez wazeliny. Hehe.
All right, we're right where we want to be. The objective has been neutralized.
Jakieś granaty tutaj już fruwają. Tylko skąd?
Yeah, uh, be advised, I've spotted a hostile sniper.
No nie wierzę, że go nie zabiłem.
Over.
A, goddammit, ginę!
Here's your med kit.
Ginę! Schowam się tu. Czekam na mój team.
Here's your med kit, man.
Jest jeden. No spierdalaj z drogi! Parkurowiec.
Got your first aid.
A, <laughs> ale akcja tu poszła na tym A. My broniliśmy A, ciekawe czy nasi odbili C. O! Odbili. Siedź tu gościu, już się respię. Aj, aj, za dużo, za dużo. Dobra, trzeba trochę uspokoić. Chaotycznie bardzo. On tu idzie. Aj! Fuck! O, granatnik, pewnie. Mhm. Dobra, dobra, dobra. O, jest jakieś ten, wotowanie. Zawotujemy na mapę numer dwa, czyli Strike to Karkand. No kurczę, ja nie wiem, ten tu na coś czeka. No wstawaj, gościu.
Let me help. Here's the first aid, man.
Ale się tu wbili. Przeżyje, przeżyje ten granat? Przeżyje. Aj! Ale Magnumem dostał. Hmm, ale podniósł mnie. Wstałem, zabiłem milion trzysta pięćdziesiąt sześć tysięcy przeciwników i zginąłem. Tak mnie dobrze podniósł.
First aid's at your feet. Pick it up.
Należąco tutaj nic gościu nie zdziałasz, nie przeżyjesz tego.
Objective has been neutralized.
Here's the med kit.
Objective has been taken. Great work, men.
Here's your first aid.
Take that med kit. Pick it up.
Oj, kurde, apteczkę mu wyrzuciłem na pysk. <laughs> Gdyby apteczka mogła zabijać, byłoby łachowo, naprawdę. Cisnąłbym bekę z tego. O, podnieśli mnie. Kto się wychyli? No już nam A zbierają. Panowie, grajcie, grajcie. Wow! Wow! Tego dawno nie było. Straciłem nieśmiertelnik. Znowu zwotujemy. Karkac. Dobra. To dzisiejsza rozgrywka dupy nie urywa.
You spotted a hostile soldier in your A O. Over. Be on the lookout. You spotted a hostile soldier. Over.
Mhm. Przygrzał mi to ostro. A tutaj mogliście zauważyć progracza. To był medyk koło mnie. Zamiast teraz mnie podnieść, on sobie tam kampi. W kącie. Nie wiem, on też zginął.
Be advised, objective has been neutralized.
Gdzieś dostał z granata. Maker poleciał. Aj, no kurde, dawno tak nie lamiłem. Macie tutaj teraz dowód na to, iż ta, te granie nie zawsze wychodzi. No i jestem zamknięty na spawnie. Gość, co za typ. Wystraszył się defibrylatora.
Pick up your med kit.
Masz apteczkę, bo sam sobie nie wyrzucisz. Tam jest przeciwnik, tam jest duży przeciwnik. Ło! Ten co tu biega z osiemset siedemdziesiąt. Ja jeszcze slug, amunicję. Wszystkich wyciął. Dobra, nie ma co, ja już się tam nie pcham. czterdzieści siedem do końca.
Your eyes wide. I spotted a hostile soldier. Over.
Jedna bania.
Dostał.
Spotted a hostile sniper in your A O, over.
Kopyta. Bęk, bęk, druga bania.
I've spotted a hostile soldier in your A O, over. Be on the lookout, spotted a hostile soldier, over.
Gdzieś stąd strzelą. O kurde. Nie widzę nikogo. Dymu tam ktoś napierdzielił. Dostał w nogi.
I've uh, spotted a hostile soldier, over.
Kolejny. Wow! God damn it. W mega supresji jestem.
Spotted a hostile soldier in your A O.
Wow, <laughs> snajper. A więc mieliście przykład, że nie każda runda mi wychodzi dobrze. Z tej strony mówił dla was Kamehan, K H N Game. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, czy tam fapki, czy jak to nazywacie, palucha w górę. Tymczasem piąteczka. Yo!